Cześć, z tej strony Kuba Dłubak. Znajdujemy się w Duxon Shop w części z przynętami. Chciałbym, żebyście zwrócili uwagę na to, co znajduje się po mojej prawej stronie. Jeszcze tydzień temu, kiedy prezentowałem naszą promocję, wszystkie te półki były zapełnione naszym. Obecnie zostały, zostały ostatnie, ostatnie sztuki. Chciałbym zaproponować swoistą dogrywkę dla tych, którzy nie zdążyli zaopatrzyć się w potrzebne, w potrzebne przynęty na jesienne zasiadki za moimi plecami Mainline. Od dzisiaj dwadzieścia procent na wszystkie produkty spod znaku Mainline'a. Co to znaczy? Dipy z sześćdziesięciu jeden złotych spadną na niespełna pięćdziesiąt, kulki z pięćdziesięciu czterech na około czterdzieści trzy czterdzieści cztery. Tak więc świetne produkty w bardzo, bardzo dobrej, okazyjnej cenie. Tak jak mówiłem w zeszłym tygodniu, jesień to najlepsza okre-, najlepszy okres na zapolowanie na grubego zwierza. Z pewnością te przynęty Wam w tym pomogą. Natomiast jeśli chodzi już o nasza, kolejna dostawa produktów tej firmy jest w drodze do nas. Już niedługo uzupełnimy stany magazynowe o przynęty, o sprzęt. Jednak nie będzie to już towar w rabat, z rabatem trzydzieści procent. Stąd też chcielibyśmy zaproponować drugą promocję, tym razem na Mainline.